Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam.
<laughs> A pan co tu robi?
Czekam na obiad.
A, na obiad. A ja czekam na śniadanie.
A ty, ty czekasz na śniadanie.
<laughs>
Coś tu późno spał. Późno wstał.
Nie, tak w ogóle to sprostowanie, bo śniadanie już jedliśmy w domu, ale są dzisiaj walentynki, jest dwunasta w południe i wyszliśmy na obiad bez dziecka walentynkowy. E, tyle tylko, że mnie tutaj w Jeffsie skusiło menu śniadaniowe, więc będę jeść śniadanie na obiad. Także czekamy na nasze zamówienie. E, trochę jak w tej reklamie Dominium kiedyś. Tam było śniadanie na obiad, obiad na kolację, kolację na śniadanie, no więc mniej więcej tak. Natomiast walentynki dzisiaj bardzo romantycznie zaczęliśmy spędzać od spania i odsypialiśmy jak po jakiejś wielkiej imprezie wczoraj. Wstaliśmy o dziesiątej. Młoda w żłobku jadła już drugie śniadanie. Przyszło już nasze jedzenie, Krzysiek ma steka, mamy naczosy i moje jajka po benedyktyńsku z łososiem. Tyle tylko, że nie dostaliśmy sztućców, także na razie patrzymy i jajka stygną. Zosiulka będzie wchodzić na zjeżdżalnię po schodkach, po schodkach i zaraz się tu pojawi. A kuku! Dzień dobry pani. Dzień dobry, dzień dobry. Tata asekuruje, a mama kręci. Hop, hop. Siu, pięknie, brawo! I mamy super romantyczny obiad w Ikei, a Krzysiek z Zosią poszli po kawę. Młoda poszła z Krzyśkiem zwiedzać restaurację, więc wyszło na to teraz, że to ja oglądam świnkę Peppę przy jedzeniu. Całkiem śmiesznie. Próbuję znaleźć jakieś kwiatki. Chciałabym coś takiego wiszącego, ale te sztuczne tutaj jakoś wyglądają słabo. I tak chodzę między tymi kwiatkami, chodzę. Chciałam generalnie żywy i miałam nadzieję, że znajdę tu w Ikei jakiś żywy kwiatek tego typu, taki zwisający do postawienia na tych nowych meblach, ale jak na razie widzę tylko sztuczne. Także nie wiem, no tak trochę licho te sztuczne. Ja mam jeden taki sztuczny zwisający na balkonie. Jakieś wino tutaj widzę, że jest sztuczny bluszcz. No ale nie wiem, trochę słabo. Liczyłam, że będzie większy wybór. Te bluszcze wszystkie tutaj takie, takie liche. O, ja mam coś takiego na balkonie. Ale nie wiem, musiałabym chyba ze cztery takie kupić, żeby było gęściej. Tutaj są za mną jakieś takie duże sztuczne kwiatki. My takiego dużego kwiatka mamy na balkonie i stoi już trzy lata i całkiem spoko. Tu jeszcze znalazłam jakieś regały z żywymi kwiatkami. Idę zobaczyć, bo tam są jakieś zwisające.
Tu coś jest, ale nie wiem, też jakieś takie mizerne. Szukamy drzwiczek i mijamy tutaj regał dwadzieścia dwa i szukamy miejsca trzydzieści dwa. Bo tak nam pani powiedziała, że drzwiczki będą regał dwadzieścia dwa, miejsce trzydzieści dwa, ale tu nie ma, bo tu mamy do trzydzieści. Tu jest przejście, a tu już mamy trzydzieści cztery. Czyli brakuje dwóch numerów i generalnie trochę jest lipa, także trochę tak jakby, nie wiem, musimy zweryfikować w internecie. Bo generalnie regał jest z bestą, ale brakuje tego miejsca, więc coś jest nie tak. Uhu, nasze poszukiwania zakończone sukcesem, znaleźliśmy sami. Okazało się, że to był regał dwadzieścia dwa, miejsce też dwadzieścia dwa i tu były nasze drzwiczki. Wymienialiśmy drzwiczki, dlatego że były uszkodzone, ale pani nam przyjęła bez problemu. Tylko trochę się tam skrzywiła, że już były montowane, ale przecież zamontowaliśmy je, a potem ściągnęliśmy folię. Także tak. I kupujemy jeszcze jedną półkę, bo stwierdziliśmy, że inaczej zorganizujemy wnętrze i kupujemy jedne czarne nogi, dlatego że chcemy rozkręcić um, tą bestę, co mamy w biurze, ale się okazuje, że tam na środku, pomiędzy dwoma regałami jest jedna wspólna noga, więc <laughs> jak je rozkręcimy, to będzie nam brakowało nóg, e, więc kupujemy czarne nogi. No i to w zasadzie wszystko, kwiatka nie znalazłam, więc idziemy do kasy. A w ogóle przyjechaliśmy tu jeszcze dzisiaj oddać te białe półki, bo yy, stwierdziłam, że jednak są za duże, nie pasują nam, więc oddaliśmy czarne półki. A teraz wyglądam bardzo śmiesznie, bo ja gadam do jednego telefonu, a młoda ogląda bajki na drugim telefonie.
Świnka Peppa.
Tak, świnka Peppa jest zgrana, bo jak młoda postanowiła, że będzie zwiedzać Ikeę, no to niestety trzeba było jakoś ją spacyfikować, żebyśmy tu przeszli sprawnie, także świnka Peppa zawsze na propsie. Jeśli chodzi o nasz super duży haul z Ikei dzisiaj, to jeszcze wzięliśmy taki nóż. Nie mieliśmy nigdy takiego, mieliśmy do tej pory takie z gumowymi rączkami, ale niestety po pięciu latach jeden nam się bardzo zniszczył. Głównie chyba od mycia w zmywarce, więc teraz testujemy taki. Chyba nie wolno go myć w zmywarce, sądząc po tych symbolach, ale trudno, u nas i tak na pewno trafi do zmywarki. Także zobaczymy, jak nam się sprawdzi. To jest czternastocentymetrowy, chciałam szesnastocentymetrowe, ale był tylko na ekspozycji, nie umiałam go znaleźć na regale, więc, ym, więc będzie taki. Ale ogólnie lubimy noże z Ikei. Cześć kochani, witajcie poniedziałkowo. Witam się z wami w mroźny poranek z samochodu. Miało być na plusie i chyba jest. Moje auto twierdzi, że jest sześć stopni, ale ja wyjechałam z garażu, więc nie wiem, może ten termometr się jeszcze musi ustabilizować. Natomiast widzę, że niektórzy na parkingu mieli zamarznięte szyby jeszcze, także chyba w nocy był przymrozek, a miało nie być.
No ale to tak tyle celem informacji pogodowych. Ja już od wczoraj chodzę w adidaskach, także żegnajcie zimowe buty. Witaj wiosno. E, nie pamiętam, kiedy w lutym ostatnio chodziłam w adidasach, także spoko. Mam nadzieję, że dzisiaj po południu uda się z młodą również wyskoczyć na plac zabaw, bo wczoraj byliśmy po raz pierwszy w tym roku. E, pozjeżdżała sobie na zjeżdżalni, pohuśtała się na huśtawce, była przeszczęśliwa. E, natomiast byliśmy trochę krótko, bo zaczęło wiać. I ja nie spodziewałam się takiego wiatru. Jak nie wiało, to było spoko, a jak zaczęło wiać, to już było trochę zimno, więc, więc tak, ale <clears throat> dzisiaj pojedziemy. Mam nadzieję, że się ucieszy. A jeszcze taki update a propos moich tejpów na plecach, to muszę powiedzieć, że to jest mój drugi raz w życiu z tejpami. Kiedyś miałam na stopie przy skręceniu kostki i wtedy jakoś zupełnie nie czułam, żeby one cokolwiek dawały. Także nie wiem, albo były złej jakości, albo były źle naklejone. I trochę byłam tak sceptycznie nastawiona, bo mówię, no kiedyś miałam, to nic szczególnego nie robiły. A teraz rzeczywiście muszę powiedzieć, że ten fizjoterapeuta, który mi je naklejał, wie co robi, także szacun, bo naprawdę czuję, że działają, czuję ulgę i na przykład rano praktycznie ich nie czuję i po naklejeniu też ich nie czułam, natomiast wieczorem, kiedy no, jestem trochę bardziej zmęczona i te plecy zawsze bardziej mnie bolały, to czuję, że one tak trochę e, ciągną i tak jakby rzeczywiście pracowały, uaktywniały te mięśnie, które, um, które powinny działać, a nie <laughs> działają tak jak trzeba. Także muszę się dopytać, czy, czy moje odczucia są zgodne z tym, co powinno być, ale, ale rzeczywiście tak czuję i czuję je bardziej, wiadomo, przy pochylaniu, bo one się wtedy naciągają. Teraz jak tutaj się garbię trochę w aucie, no to też je bardziej czuję, ale naprawdę spoko. Od kiedy mam je naklejone, to praktycznie nie bolą mnie plecy. Wczoraj chyba raz jak krzywo usiadłam, to, to mnie zabolały, a tak poza tym super. Także mam nadzieję, że to wszystko pójdzie w tym kierunku.
Wpadłam dzisiaj na chwilę do Rossmanna i zrobiłam małe zakupy, także pokażę Wam, co się znajduje w tej siatce, dlatego że kilka rzeczy kupiłam takich nowości dla mnie po raz pierwszy, także pokażę Wam, bo pierwszy raz będą na kanale.
I tak oto prezentują się całe moje zakupy. I jeśli chodzi o te nowości i rzeczy, które mam po raz pierwszy, to te dwa kremy do rąk, które tutaj widzicie, czyli regenerujący krem opatrunek do rąk i taki krem z Isany. Pierwszy raz ja mam teraz bardzo popękane ręce, także mam nadzieję, że mi pomogą. Tutaj są nowości, czyli maseczki. Bardzo jestem ciekawa. Nie miałam nigdy tych z Garniera, także zobaczymy. Chyba trzeba je wsadzić do lodówki z tego, co widzę. I tutaj jest jakaś maseczka kolagenowa do twarzy, także bardzo jestem ciekawa. Moja twarz jest ostatnio taka sucha, podrażniona,
Także mam nadzieję, że się dobrze sprawdzą. Z tej serii jeszcze kusiła mnie aloesowa, ale to może następnym razem. I tutaj jeszcze taka ciekawa rzecz. Ja słyszałam i widziałam to już wcześniej, ale widziałam, że Jysk produkuje coś takiego. Nie widziałam tego w Rossmannie, także wzięłam to. Jakieś jedenaście złotych kosztowało. To są kule do suszarki bębnowej, które mają sprawiać, że pranie suszy się szybciej i że jest bardziej puszyste. Kiedyś chyba Ula Pedantula polecała coś takiego, jeśli chodzi o suszenie kołder i ręczników, ale nie wiem, czy w przypadku każdego prania się to sprawdzi. Zobaczymy, przetestujemy. No i tak poza tym to, o, tutaj jeszcze mam tusz y, jako nowość. Miałam już kiedyś podobny, ale mm, taką wersję zwykłą, a to jest jakaś, jakaś taka czarna, czarna, nie wiem. Intensive Black, ja mam, miałam zwykły czarny, ale szczoteczka jest chyba taka sama. Ten był w promocji, był w okolicach dwudziestu złotych kosztował, czyli o dwadzieścia przeceniony, także spoko cena. No i głównie dlatego go wzięłam, bo na mój Twist Up the Volume z Bourjois nie było aktualnie promocji. Tutaj chusteczki do sprzątania, jak zwykle. Pierwszy raz wzięłam te do toalet, bo akurat nie było takich do łazienki, a potrzebujemy coś do łazienki. Te do mebli biorę zawsze i są rewelacyjne. Ja bardzo lubię, jak one pachną i fajnie się sprawdzają. Tutaj wzięłam mydło i żel pod prysznic, tak po prostu. Nawet nie pamiętam, chyba już raz może miałam ten żel pod prysznic, nieważne. I dla młodej takie jogurciki. Bardzo lubimy. Ja lubię w nich to, że mają długą datę ważności i nie trzeba ich trzymać w lodówce. Te są ważne do kiedy? Do września. Także <laughs> jak robicie zapasy strategiczne, to można je długo przechowywać, a mają smak całkiem podobny do danio. Więc na przykład zamiast dawać Zosi danio, to dajemy coś takiego, jak ona chce danio od nas. I jeśli chodzi o smaki, to Zosi najlepiej smakują właśnie albo te bananowe, albo brzoskwiniowe. Także ja staram się mieć zawsze jakąś paczkę tych jogurtów w domu. A, tu jeszcze co? Jeszcze plastry z woskiem. Głównie po to poszłam. I tutaj płyn do demakijażu, ale chyba dokładnie taki sam mam w tej chwili, także nic nowego. Poszłam też po waciki i antyperspirant wzięłam przy okazji, bo za chwilę mi się skończy. Także tak wyglądają moje zakupy z Rossmanna. Teraz muszę to wszystko pochować.
Witajcie popołudniowo. Ja wracam sobie właśnie z pracy i byłam teraz w Auchanie na zakupach jeszcze, dlatego że wymyśliłam dzisiaj nietypowy obiad i to zupełnie tak spontanicznie i byłam po składniki. A mianowicie weszłam sobie na cookiedoo i w telefonie i zupełnie nie miałam pomysłu na obiad. No i tak gdzieś mi się rzuciła w oczy zupa czosnkowa. Także zobaczymy, mam nadzieję, że będzie dobra. A oprócz tego jeszcze mm, bowle, shushi bowle. Także mam nadzieję, że będą smaczne. Kupiłam składniki. Trochę bałam się kupować surowego łososia, bo wiecie, ze sklepu, z Auchana, no niby ten łosoś wygląda na świeży, ale nie chciałam, żebyśmy się pochorowali, także kupiłam takiego wędzonego, ale wygląda całkiem dobrze i zacnie.
No i oprócz tego jeszcze e, ryż, ocet ryżowy, takie rzeczy typowo do sushi, bo nie miałam tego w domu. I w ogóle jestem w szoku, jak ogromny regał właśnie z taką kuchnią orientalno sushi jest tutaj w Auchanie. Kiedyś to była taka jedna półka, a teraz po prostu cały przeogromny regał. E, najpierw wszystko do sushi, potem jakaś jeszcze kuchnia azjatycka, orientalna, potem jakieś rzeczy do tacosów, nachosów i innych, potem jeszcze coś włoskiego, także naprawdę kuchnia świata, jakby ktoś szukał, to Auchan tutaj katowicki przy D T S C jest naprawdę dobrze zaopatrzony. E, gorzej było z awokado, był mały wybór. E, no i jeszcze wzięłam jakieś zabawki dla młodej oczywiście. E, wzięłam jej bączka, dlatego że Krzysiek kiedyś mówił, że mm, my bawiliśmy się takimi klasycznymi bączkami, a nasze dziecko czegoś takiego nie zna, także wzięłam dla niej. I co jeszcze wzięłam? I wzięłam dwie świnki Peppy, bo ostatnio jak byłam w T K Maxie, to już nie było tych figurek z Peppy takich w domkach, a chciałam jej takie malutkie kupić. Myśmy mieli jedny, jeden taki domek. E, więc teraz tu w Auchanie wzięłam, były takie zestawy, jedna figurka i e, jakiś przedmiot, e, na przykład e, jakaś tablica, kamera, e, co tam jeszcze było, koło do nurkowania, takie do pływania, e, jakiś obraz, czyli tak jakby jedna zabaw, jedna figurka i, i jedna rzecz. No i wzięłam jej dwie, dwa takie zestawy i jeszcze jakieś kredki jej wzięłam, zobaczymy. E, natomiast zastanawiałam się nad jakimiś większymi zestawami z Peppy, ale, ale na razie nie. Może, może na Dzień Dziecka, może na urodziny, zobaczymy coś większego. Trzeba będzie pokombinować, może jakiś domek z Peppy. Tu w Auchan nie było. Kiedyś tu była szkoła, ale teraz nie było tej szkoły. I ta szkoła była taka z troszkę większymi figurkami niż ta seria, którą my mamy. Może coś się w T K Maxie pojawi. Zobaczymy. Powoli też zaczyna mi się klarować sytuacja z pracą. E, także jestem bardzo podekscytowana. E, może już od kwietnia będę w nowym miejscu, także fajnie, bardzo się cieszę. E, I muszę powiedzieć, że e, no dzisiaj jeszcze miałam jakieś rozmowy w starym miejscu. Nie przebiegły one pomyślnie, bo dalej podtrzymane jest moje wypowiedzenie, ale e, ogólnie pojawił się też mój niesmak, dlatego że, dlatego że wyniknęły jakieś błędy w wyliczeniu mojego wynagrodzenia za grudzień. W momencie, kiedy Zosia miała kwarantannę ze żłobka z kontaktu z kowidem, ja brałam na nią opiekę i okazuje się, że błędnie mi naliczono wynagrodzenie, bo ktoś tam czegoś nie dopełnił. Oczywiście pani, która jest za to odpowiedzialna, nie poczuwa się i zwala winę na innych i wszyscy są winni, czyli jak zwykle nie ma winnego. I
Dostałam informację, że ponieważ jakieś formalności nie zostały dopełnione i to wynagrodzenie było błędnie naliczone, to teraz będę mieć potrącenie. Także super. Świetnie, naprawdę to mi dzisiaj tak poprawiło humor. To mnie tylko utwierdziło w tym, że dobrą decyzję podjęłam o tym, że zmieniam pracę, bo uważam, że to jest troszkę niedorzeczne i niepoważne traktowanie człowieka. Jeżeli ja składam dokumenty, informuję pracodawcę o tym, że jest taka sytuacja, że biorę opiekę na dziecko, wysłałam te dokumenty do zusu, ZUS stwierdził, że, że niepotrzebnie, bo płaci mi pracodawca, wysłałam te dokumenty do pracodawcy drogą mailową, nikt nie powiedział, że ma być jeszcze oprócz tego drogą papierową. Teraz oczywiście wszyscy niewinni, a ja po dwóch miesiącach dowiaduję się, że będę mieć korektę i że będę mieć potrącenie, bo ktoś czegoś nie dopilnował i nie dopełnił i nie poczuwa się do odpowiedzialności i jeszcze zwala winę na innych. Także naprawdę super, super, ekstra, wielkie dzięki. No. Ja wiem, że nie ma ludzi nieomylnych, ale mm, no, myślę, że nikt nie chciałby być w takiej sytuacji, że najpierw, wiecie, dostajecie wynagrodzenie, a potem za dwa miesiące ktoś mówi, nie, nie, żartowałem, to tutaj zrobimy korektę. Także teraz już mój humor jest spoko, się do Was uśmiecham, ale dzisiaj w momencie, kiedy przeczytałam te maile na ten temat, to naprawdę mną tak zatelepało, ręce mi się trzęsły, stwierdziłam, że nie muszę już pić kawy. No. I, i że to jest ta kropla, która przelewa czarę goryczy, że naprawdę należy zmienić miejsce pracy. Nie mówiąc o tym, że ja cały czas uważam, że nieporozumieniem jest to, że ja w tej chwili chodzę do pracy, mam koszty z tym związane, na przykład dojazdy do pracy, trzysta złotych na benzynę, żłobek ponad tysiąc, a do ręki dostaję mniej niż jak byłam na L cztery ciążowym. I to naprawdę jest bardzo, bardzo mocno demotywujące i to jest główna przyczyna, dla której zmieniam pracę po prostu. Nawet dzisiaj rano w radiu usłyszałam, że teraz jest czas pracownika w każdej branży, że pracodawcy się biją o pracowników, nie ma kto pracować, potrzebni są ludzie do pracy i niestety to pracownik teraz może wybierać. I rzeczywiście, rzeczywiście tak jest. Także bardzo mnie to cieszy. O, tak wyglądają te przepisy, które zamierzam dzisiaj zrobić, czyli zupa y, krem czosnkowo-serowa i shushi bowl. One tutaj się nazywają sałatka shushi, jakby ktoś z Was szukał na cookiedoo. Mnie się to po prostu wyświetliło gdzieś w polecanych. Wygląda całkiem zacnie, także mam nadzieję, że będzie smaczne.
No. No.
Będzie smaczne, Zosia? No, tutaj już amatorzy czekają w kolejce, także zabieram się do gotowania.
Mhm.
A ten łosoś wędzony, którego sobie wzięłam, wygląda tak. Wygląda całkiem dobrze. Natomiast no, jest wędzony, a nie surowy, także zawsze to troszkę bezpieczniej, jakbyśmy się mieli, nie daj Boże, pochorować. Trochę to trwało, bo musieliśmy czekać, aż nam się ryż ugotuje, ale nasze shushi bowle, tudzież sałatka sushi jest gotowa, także zaczynamy jeść. Wygląda całkiem smacznie.
Aha, przyszło nasze zamówienie, e, jeśli chodzi o termostaty do kaloryferów, a właściwie to jeden. E, I zamówiliśmy taką gałkę, która ma, e, pilnować temperatury. Mam nadzieję, że to się jakoś przełoży na oszczędności w naszym <laughs> ogrzewaniu. E, I można tym podobno też sterować z telefonu, e, robić sobie jakiś harmonogram, e, grzania w całym mieszkaniu, e, i ewentualnie coś sterować ręcznie, tak przy pomocy telefonu, czyli jeżeli nam jest za ciepło lub za zimno, to z telefonu też można sobie to ustawiać. To jest całkiem spoko opcja, bo ja czasem na przykład usypiam młodą i nie mogę się ruszyć, mam tylko telefon w ręce, a nie mogę się przejść po mieszkaniu i wszystkich kaloryferów odkręcić lub zakręcić. Albo czasem wychodzę z domu i mi się przypomni, że wszystkie kaloryfery są na maksa i niestety potem idą na maksa cały dzień. Także trochę lipa. Tutaj mamy zestaw startowy. To nie jest żadna współpraca, <laughs> niestety. Zapłaciliśmy za to sami. I w tym zestawie startowym jest, um, co starter, jak to się nazywa? Takie urządzenie? Kostka? Hub?
No coś takiego, nie wiem dokładnie, może gdzieś pisze.
I jedna gałka. I udało mi się to zdobyć w bardzo okazyjnej cenie, bo normalnie kosztuje, normalnie kosztuje ile? Normalnie kosztuje trzysta złotych, a ja to kupiłam za dwieście pięćdziesiąt dziewięć i teraz zabierasz mi to z kadru, mój drogi.
Mhm.
Zaraz, zaraz to otworzymy.
Tak, bo chcę to otworzyć.
Natomiast yy, chcieliśmy dokupić jeszcze dodatkowe gałki do pozostałych kaloryferów, ale yy, nie wiem, chyba ich nie ma, dlatego że sprzedawca mi wycofał zamówienie.
To, to, to ludzi nie interesuje pudełko.
O. <laughs> Ale to, to, to jest to, co steruje?
Tak, to jest to, no.
Aha, no to dobra. Mm-hmm. I ja o tym dokładnym zestawie przeczytałam na Spider's Webie, także możecie sobie wygooglać. To jest zestaw z Merosa i jest to jedna z tańszych opcji, dlatego że są takie zestawy, które kosztują ponad tysiąc, prawie dwa. A tutaj za dwieście pięćdziesiąt dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć możecie mieć zestaw startowy, a potem kolejne gałki kosztują około dwieście złotych. Miały kosztować mniej, no ale właśnie to zamówienie zostało wycofane, także chyba nie kosztują mniej. No nieważne. W każdym razie y, zobaczymy ten zestaw startowy. Jak nam się sprawdzi, to pewnie do pozostałych kaloryferów też domówimy te gałki, bo to jedno zamówienie nam anulowano, także będziemy zamawiać. A Krzysiek tu już rozbraja, tu jest jakoś dużo części.
Mhm. To są przejściówki do różnych rodzajów tych kaloryferów, tych gałek, nie wiem jak to się dokładnie nazywa.
Aha. Mhm.
Zasilacz. E...
A powiedz mi teraz, w trakcie sezonu grzewczego możemy sobie wymienić ten termostat i kaloryfer nam nie wybuchnie?
Zaraz sprawdzimy.
Aha, okej. To będziemy testować na największym naszym kaloryferze w salonie i mam nadzieję, że nie skończy się to powodzią.
Nagadałam się jeszcze o tych zabawkach z Puppy, które kupiłam dla młodej, to Wam jeszcze pokażę. To są takie figurki, one są wielkością takie same jak te, co kupowaliśmy w T K Maxie. Jedną Suzy owcę już jej daliśmy, także już gdzieś przepadła w kąpieli. A tutaj jest, jest co? Jest Zoe zebra. No i te figurki chyba w Auchanie były po dwadzieścia cztery złote. Także spoko cena, fajne figurki, u nas się świetnie sprawdzają, Zosia się tym pięknie bawi. No a ostatnio się z tymi figurkami nawet kąpię, także do wody też dadzą radę, przetrwają. Trochę wody się do nich nalewa, ale można to wysuszyć bez problemu.
I jeszcze mały update salonu. Mamy wymienione drzwiczki pod telewizorem i została nawet z nich zdjęta folia, bo jeszcze przed chwilą były zafoliowane na niebiesko. Także tak na razie prezentuje się salon. Dalej nie mam tego kwiatka na górę. Dalej nie wiem, co na tych odkrytych <laughs> półkach postawić. Jeszcze się nie przeprowadziliśmy do tych mebli, także jeszcze musimy je zagospodarować w środku. A piszecie mi, że tu na górze dobrze by się sprawdziły plakaty, ramki, zdjęcia. Nie wiem. Nie jestem przekonana, muszę pomyśleć. Ja chciałam tutaj białą półkę, ale te, co mieliśmy, poszły do zwrotu, bo były za duże. Na razie mi się podoba tak, jak jest. Zobaczymy.
Korzystając z tego dobrego światła w przedpokoju, zakończę już tego vloga. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Tu na dole guzik subskrybuj, klikajcie, aby nie przegapić nowych filmów. Zaglądajcie także na bloga, Facebooka, Instagrama, wszystkie linki jak zwykle w opisie na dole. I do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!